Dziś jest rocznica wspaniałego gola Roberta Lewandowskiego, a właściwie nie gola, tylko 5 goli. Robert Lewandowski strzelił 5 goli w 9 minut w meczu z Bayern ze chyba Wolfsburgiem, nie pamiętam, jak to się mówiło. O, tu mamy Roberta Lewandowskiego, proszę bardzo. I tutaj będzie za chwilę napisane. Mamy tutaj też takie legendy różne i jest Robert Lewandowski. Więc Robert Lewandowski, tutaj mamy takie informacje, bla bla bla. No więc tak. Podczas ligowego meczu z Wolfsburgiem 22 września 2015 roku, a dzisiaj mamy 22 wrzesień 2025 roku, więc jest to 10. rocznica, dokonał nie lada wyczynu. Wyszedł na boisko z ławki rezerwowych i w ciągu 536 sekund udało mu się strzelić 5 goli! Dzięki temu został pierwszym zawodnikiem w historii Bundesligi, który zaliczył 5 trafień, wchodząc z ławki rezerwowych. W tym meczu zdobył także najszybciej 4 gole. Udało mu się to w 5 minut. Więc jeżeli tego nie wiedziałeś, to daj lajka. No. <laughs>